Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj niedziela, więc pora na kolejną analizę weekendową. Ostatni tydzień przyniósł nam osłabienie polskich indeksów. Właściwie z wyjątkiem prób podniesienia rynku poniedziałkowo-wtorkowych, a tak naprawdę wtorkowego wzrostu. Cała reszta to było jednoznaczne opadanie indeksu w dół. Tym samym dzięki piątkowemu zamknięciu pokonaliśmy zamknięcie z 10 kwietnia. Tym niemniej jednak trzeba wziąć tutaj tak na dobre pod uwagę możliwość oczywiście powstania jakiegoś podwójnego dna. Wyhamowanie spadków indeksu i wyraźny brak jak gdyby konsekwencji w niedźwiedzi w drugiej, właściwie w końcowej części sesji piątkowej spowodowany jest zapewne tym, pomijając oczywiście kwestię Stanów Zjednoczonych i zachowania tamtejszego indeksu o tej porze, spowodowane jest zapewne również tym, iż zbliżyliśmy się jednoznacznie do bardzo arcyważnych poziomów wsparcia, a mianowicie do poziomu oczywiście już dawno wspominanego dolnego ograniczenia trójkąta i jak gdyby granicy, która potwierdza ważność tego wsparcia utworzonej przez styczniową lukę hossy. Widać ewidentnie, że ten poziom tej luki i wsparcia wymaga znacznie czegoś więcej, jeżeli rynek miałby przebić to w dół i opadać dalej. To znacznie więcej, to nie chodzi według mnie o to, że coś się musi wydarzyć w gospodarce, czy w kraju, czy na świecie, czy w Europie, wybuchnąć jakiś, nie wiem, kryzysowy skandal albo no cokolwiek. Do tego wystarczy po prostu kontynuacja korekty, nazwijmy to na razie spadkowej, w Stanach Zjednoczonych. Widać wyraźnie w ostatnich dniach, właśnie cały ostatni tydzień, to można powiedzieć prawie idealne wręcz odwzorowywanie ruchów w Stanach. Jeżeli tamtejsze kontrakty terminowe czy indeks S&P podnosił się do góry, to również zaraz przekładało się to na nasz rynek. Oczywiście w mniejszym wydaniu i tu jest, uważam, pewien klucz do rozwiązania, a więc wzrosty w Stanach, nawet jeżeli w czasie sesji one były gwałtowne, u nas po pierwszym takim starcie do góry indeks się zatrzymywał i nie miał zamiaru w żaden sposób iść wyżej, a następnie osunięcie w Stanach Zjednoczonych wywoływało u nas raczej mimo wszystko nieco mocniejszy spadek. To jest według mnie jak gdyby taka dostrzegalna atmosfera, która może mieć znaczenie, czy indeks odbije się od dolnego ograniczenia trójkąta i będzie wędrował na północ, czy jednak, na co wydaje mi się to na obecną chwilę bardziej prawdopodobne, przebije to dolne ograniczenie trójkąta. Oczywiście jesteśmy na etapie, że 3 dni spadków przy właściwie takiej sytuacji, w której oscylatory szybkie dały sygnały kupna, nie będąc w strefach wykupienia, przepraszam, dały sygnały sprzedaży, nie będąc w strefach wykupienia, powoduje, że na dzień dzisiejszy na przykład taki stoastic, oscylator stochastyczny zawędrował już w strefę wyprzedania. To oczywiście może budzić nadzieję i szansę na jakieś odreagowanie, na jakieś wzrosty, tym bardziej, że na wykresie godzinowym indeksu wig20, jak i kontraktów pod koniec piątkowej sesji powstała, no jakby to nie było formacja świecowa odwracająca trend. Z tego co dobrze pamiętam, było to objęcie. Utworzone zresztą w okolicach jakiegoś ważnego wsparcia, zatem jest ta możliwość, jednak myślę, że to jest tylko możliwość na jakieś, nazwijmy to, kilkugodzinne czy kilkunastogodzinne odreagowanie. No i na obecną chwilę nie wskazuje nic na to, aby to odreagowanie mogło być jakieś gwałtowne, mocne, jeżeli w ogóle będzie ono miało miejsce. Spójrzmy, jak wygląda wykres tygodniowy. Tu w ujęciu tygodniowym po prostu jest kontynuacja takiego, jakby to powiedzieć, mozolnego spadku. Ten mozolny, może tak spadek, może niefortunnie nazwany, w każdym razie widać, tak jak często się mówi, że mamy przy ruchach wzrostowych wspinanie się po ścianie strachu, tak tu właściwie tymi samymi słowami można określić spadanie po ścianie, nie wiem, optymizmu, tak? No, co by nie było, no, na komentarzach pod moimi wpisami bardzo często pojawiają się jakieś wpisy, które jak gdyby no, próbują przekonać, iż większość analityków, większość komentatorów rynku wypowiada się w negatywny sposób, a więc przewidując możliwość mocniejszych spadków. No, mimo najszczerszych chęci odnalezienia takich, jest to niewątpliwie na dzień dzisiejszy bardzo trudnym zadaniem. Z reguły właśnie wypowiedzi tych najważniejszych, tych najczęściej udzielających się komentatorów rynku jest taka, że rynek akcji jest na tym najbardziej, że tak powiem, korzystnym rynkiem, którym powinniśmy się zainteresować, że czeka nas, no może trochę przesadzę, ale świetlana przyszłość na rynku akcji. I to właśnie odzwierciedla się moim zdaniem w tym wykresie tutaj tygodniowym, jaki widzimy, że mamy te takie męczący ruch, niby rynek spada, ale nie chce, że tak powiem, przystąpić do jakiejś zdecydowanej ofensywy podaży. To moim zdaniem, no niestety, ale raczej zakończy się czymś, powiedzmy takim, no znowu nie chcę używać wielkiego słowa, ale właściwie ciężko mi jest znaleźć inne, czymś tragicznym w skutkach i myślę, że jednak do tego wybicia dołem z tego trójkąta dojdzie. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy na wykresie tygodniowym wyraźną tą kontynuację trendu spadkowego. Tu nie mamy co się oszukiwać. Tu w tym momencie widać wyraźnie, że próba podniesienia rynku spełzła na niczym. Rynek dalej posunął się niżej. Oczywiście cały czas podkreślać trzeba, że kluczową kwestią jest pokonanie dolnego ograniczenia trójkąta, zamknięcia luki styczniowej, czyli wszystko to, nad czym w najbliższym sąsiedztwie się już znajdujemy, a należy również sobie uświadomić kwestię taką, że dolne ograniczenie trójkąta pokrywa się również z linią równoległą wyprowadzoną od dołka z marca, a do tej linii, znaczy linia równoległa tutaj wyprowadzona z dołka z marca do linii poprowadzonej po szczytach. Zatem można powiedzieć, że jesteśmy przy dolnym ograniczeniu takiego wielkiego kanału cenowego i to wybicie, ewentualne wybicie dołem będzie właściwie no, jednoznacznie zmuszone do zrealizowania zasięgu szerokości co najmniej trójkąta, więc na dzień dzisiejszy jest to poziom około 1750. Ostatnią szansą jest to, aby właśnie na trwale ta luka hossy ze stycznia powstrzymała spadki. Pytanie tylko, czy jest to możliwe i pod jakimi warunkami. Myślę, że odpowiedź na to jest w indeksie S&P. Indeks S&P, który, znaczy się w ogóle w rynku amerykańskim, tak to powiedzmy sobie szczerze. Myślę, że nie ma co tu się łudzić. Wszystko jest w rękach tamtejszego rynku. Widać wyraźnie, że nie idziemy do góry, ponieważ rynek S&P nie chce iść do góry. Rynek amerykański, natomiast jeżeli tylko on drgnie do góry w czasie sesji czy całą sesję, my również jakieś ruchy do góry robimy. Każde jego osunięcie jest teraz właściwie przekalkowywane na nasz rynek, co najwyżej z większym, że tak powiem, impetem.
I to moim zdaniem świadczy, iż tak naprawdę czekamy, wszyscy czekają na to, co wydarzy się za oceanem. Także odnoszę ostatnio wrażenie, że analiza tej sytuacji za oceanem jest dla nas jak gdyby ważniejsza, aniżeli analiza naszych indeksów. Aczkolwiek no, sam indeks wig20 według mnie no, definitywnie pokazuje, co się szykuje. Także tutaj mówię teraz tylko w takiej kwestii, że ten indeksy amerykańskie, jak gdyby ich postrzeganie, ich obserwacja jest w tym miejscu jak najbardziej potrzebna i wręcz nieodzowna, bo tam będzie ten pierwsze wskazanie ruchu. No i co my widzimy na indeksie S&P w ujęciu dziennym? No widzimy po pierwsze silną, jakąś silną, oczywiście w stosunku do wzrostów poprzedzających może i nie silną, ale jakąś wyraźną falę spadkową, po której według Elliotta zrobiliśmy korektę ABC. Według zwykłej analizy technicznej poruszamy się w czymś takim kanale cenowym, tym niemniej jednak jest to kanał taki, gdzie no, nie ma tej idealnej równoległości ograniczeń. Ten górne ograniczenie jest jak gdyby delikatnie pochylone, co skłania ku temu, aby wyznaczyć, iż poruszamy się w czymś, co bardziej przypomina jakiś wznoszący się klin. Można by uznać, że po spadku buduje się jakaś formacja flagi. Oczywiście w tym momencie nie możemy odrzucić tej możliwości, że indeks S&P w nadchodzącym tygodniu będzie próbował znowu rosnąć w kierunku górnego ograniczenia, aby tym samym osiągnąć poziom około 1400, o których już w poprzedniej analizie weekendowej wspominałem, że jest to tak powiedzmy możliwe, natomiast tego poziomu 1400 no, teoretycznie już nie powinien przebić. I co w tym wypadku? No nie wiemy, czy będzie to robił do góry, czy nie będzie to robił do góry. Posiłkując się wykresami intra kontraktów terminowych na S&P, mamy tam też swego rodzaju flagę we fladze. Ta flaga mimo pozytywnego przebiegu początkowych notowań piątkowych w końcówce sesji została wyraźnie wybita dołem, więc dlatego należałoby się spodziewać, że będziemy może tutaj jednak testowali to dolne ograniczenie S&P w poniedziałek. No, Ale odrzucić oczywiście nie można ewentualnych wzrostów jedno-, dwusesyjnych w Stanach do poziomu 1400. Zwłaszcza jeżeli spojrzymy na wykres nieco troszeczkę szerzej, to tu chyba też nie mamy żadnych złudzeń co do tego, że w tej chwili rysuje się coś, co bardzo mocno może być kojarzone z formacją głowy z ramionami. Mamy tutaj lewe ramię, mamy tutaj głowę i teraz właśnie kształtuje się to prawe ramię. Patrząc na długość tego lewego ramienia, jak najbardziej jest możliwy znowu jakiś jedno, dwu, trzysesyjny wzrost i potem już ruch ku dołowi. Natomiast trzeba pamiętać, że przy głowie z ramionami bardzo często prawe ramię jest skrócone czasowo, ponieważ jak wiemy, wzrosty zawsze odbywają się raczej bardziej tak topornie, natomiast przy spadkach, gdzie dochodzi do głosu strach, to odbywa się gwałtownie. Ta linia szyi nie jest taką sobie linią szyi całkowicie bez tylko i wyłącznie linią szyi, bo jeżeli jeszcze bardziej się przyjrzymy, zwężymy obraz, to widzimy, że jest to taka pewna wewnętrzna linia szyi, która wyprowadzona ze szczytu z października 2011. Najpierw tutaj zablokowała wzrost, znaczy jest tutaj wzrost, potem test, zaraz potem tu kolejny test, tu kolejny test, a więc wybicie tej linii wewnętrznej, która dla mnie tworzy właśnie linię szyi, głowy, formacji głowy z ramionami, będzie moim zdaniem oznaczało co najmniej ruch spadkowy o wysokość tej głowy. To na dzień dzisiejszy można powiedzieć jest około, tu mamy 1420, mniej więcej tu jest około 1350, zatem 70 punktów po przebiciu linii na poziomie około 1360 daje nam odpowiedź tą, którą już w zeszłym tygodniu mówiłem, poziom około 1300-1290. Jak ten poziom można by było ująć w wykresie tygodniowym? No to jest właśnie jak gdyby w tym momencie na razie nic ważnego, bo powrót do linii trendu poprowadzonej przez szczyt z października 2007 roku oraz szczyt z maja 2011 roku, a więc nic w tym momencie tragicznego się nie stanie, z wyjątkiem może jednej ważnej kwestii, że pokonany szczyt kwietniowy zostanie jak gdyby definitywnie już zanegowany, bo w tej chwili obracamy się na granicy i stąd też przypuszczam jest ta korekta w ujęciu, wyraźna korekta w ujęciu dziennym, no bo rynek jakoś w końcu respektuje poziom. Tutaj nastąpiło przebicie tego szczytu, no to tutaj teraz automatycznie przy tym ruchu z natury musimy mieć jakiś, nazwijmy, no musimy, ale jest to rzeczą normalną, że mamy jakiś trend boczny, próbę zatrzymania tych spadków, tak jak u nas z natury musiało powstrzymywać te spadki bez jakiegoś wyraźnej pomocy z zewnątrz na poziomie luki cenowej, luki hossy ze stycznia i dolnego ograniczenia trójkąta.
Jeszcze na chwileczkę tylko wrócę do wykresu tygodniowego. Tutaj widzimy, że możemy powiedzieć, że nie mamy jakiejś większej zmiany w tym wykresie, a mianowicie po formacji Harami, formacji odwracającej trend, świeca potwierdzająca w ubiegłym tygodniu. W tym tygodniu na dzień dzisiejszy, tym minionym ostatnim tygodniu na dzień dzisiejszy, tylko i wyłącznie korekta, którą skrupulatnie i skutecznie powstrzymała połowa wysokości tego czarnego korpusu. Zatem uważam, że dalej, podsumowując tutaj tą kwestię naszego indeksu wig20 i w ogóle całego naszego rynku, wszystko właściwie w rękach inwestorów zza oceanu. Jeżeli wybijemy dołem z tej flagi, którą tutaj budujemy, to najprawdopodobniej w krótkim okresie również pokonamy tą linię szyi, a to będzie oznaczało spadek do poziomu około 1290-1300. Co najmniej, bo to jest minimalny zasięg, aczkolwiek uważam, że może to być efekt znacznie większy, bo pokonanie tego będzie się wiązało również z pokonaniem tego szczytu tutaj utworzonego w październiku 2011 roku, a to już będzie oznaczało, że nie ma tutaj mowy o jakiejś fali impulsowej, tak, czyli ruchu pięciofalowym. W tej chwili można powiedzieć, że mamy pierwszą, drugą, trzecią, trzecia rozbudowana, tworzy piątkę. No wszystko w ten układ można na razie wpasować. Zatem ten poziom, myślę, że 1290, 1300 zapewne i to chyba w niedalekiej przyszłości będzie testowany i w średnim terminie test tego poziomu będzie wyznaczał ruchy na wszystkich rynkach akcyjnych i ewentualne jego zatrzymanie i odbicie spowoduje szansę na jakieś mocniejsze ruchy wzrostowe, natomiast jego pokonanie w dół najprawdopodobniej zaowocuje rozbudowaniem, rozszerzeniem zakresu no, spadków i powiedzmy już takim definitywną, nawet i może nazwać to bessą na rynku. Tym niemniej jednak w odniesieniu jeszcze do naszego rynku jedno zdanie. Jeżeli ktoś uważa, że wybicie z takiej flagi i pokonanie głowy z ramionami linii szyi nie zaowocuje u nas wybiciem trójkąta i ruchem na 1750, to muszę powiedzieć, że w tym momencie podejmowałby bardzo ważną taką, no nie wiem, może nie decyzję, ale wydałby bardzo odważną opinię. Dlatego tak ważne jest zachowanie rynku S&P. Wybicie z tej flagi i potem już w konsekwencji przebicie linii szyi tej formacji głowy z ramionami musi zaowocować. Nawet gdyby ten rynek miał się na 1300 tutaj zatrzymać i jednak kontynuować swoją swój tą falę, nazwijmy, wzrostową, to u nas musi to zaowocować wybicie dołem z trójkątem i zejściem najprawdopodobniej do tych poziomów około 1750. Na koniec może jeszcze kilka słów, ponieważ mnie proszono na temat naszych indeksów mniejszych spółek, czyli swig 80 i za chwilę mWIG 80. Tutaj w tej chwili widzimy cały czas sytuacja jeszcze niewyjaśniona, jeszcze nie wykrystalizowana i można by było powiedzieć w dalszym ciągu na indeksie swig 80 możliwość cały czas ponownego ruchu do góry. Możliwość takiego ruchu występuje. Na dzień dzisiejszy jesteśmy w sytuacji, określiłbym to z rynku takiego szachowego, w sytuacji patowej, gdzie każdy scenariusz jest jak najbardziej możliwy. Powiedzmy sobie szczerze, mamy tutaj coś, co można by przyjąć za formację podwójnego szczytu, a zatem przebicie tego dołka powinno zaowocować ruchem. Tu mamy naruszenie i jak widzimy na razie mieszamy się na tych poziomach, ale z drugiej strony nie można też odrzucić kwestii, że to naruszenie też nie neguje możliwości, że powstaje tu jakaś formacja flagi. Zatem no powiedzmy, obowiązuje według mnie w dalszym ciągu to, co wspominałem w poprzedni weekend, a mianowicie to, że tutaj na dołkach było wyraźny mniejszy obrót, natomiast podejście pod szczyty zaowocowało większymi obrotami. A przy hossie no raczej tak nie jest, no bo najpierw jest akumulacja, a nie ma dystrybucji. Tu nie było akumulacji, a jest dystrybucja. Zatem w tym ujęciu bliżej mi do określenia, że jednak będzie wybity ten dołek między dwoma szczytami na indeksie swig 80 i rynek swig 80 będzie spadał. Oczywiście wówczas należy przyjąć, że ten pierwszy ruch będzie wynosił co najmniej tamte około 500 czy ileś punktów wysokość po prostu formacji podwójnego szczytu. Jak to wygląda na mWIG-u? No na mWIG-u mamy na razie coś, co idealnie przypomina nam, zaczyna przypominać nam budowanie formacji głowy z ramionami. I tu tak jak widzimy znowu mamy to lewe ramię takie rozciągnięte, zatem jest szansa na to, że jeszcze tu w tych rejonach 2450, 2500 indeks mWIG będzie się, że tak powiem, no dość mocno <clears throat> jeszcze <clears throat> przez kilka sesji powiedzmy wahał. Tym niemniej jednak, jak to powiedziałem już raz, przy głowach z ramionami, w ogóle przy formacjach takich trójwierzchołkowych zapowiadających spadki, to ostatnie ramię niekoniecznie musi stworzyć symetrię, ponieważ dochodzi strach i ten strach w pewnym momencie bierze górę i to ramię może zostać skrócone. Oczywiście również uważam, że malejący Malejący obrót jest jak gdyby potwierdzeniem tej formacji, a zatem w rejonach lewego ramienia największy, potem tutaj głowa z ramionami, no i teraz przy tym powinien być najmniejszy, bo no ci, którzy, jak ja to określam, wiedzą, co się stanie, już tych akcji się pozbywali tutaj, tak? Ale no jeszcze powiedzmy, tak jak w sWIG-u jest możliwość dojrzenia takiego ewentualnie powstania formacji flagi i kontynuacji wzrostu po ewentualnym wybiciu, tak na razie na dzień dzisiejszy w mWIG-u właściwie nie widać takiej sytuacji, takiej możliwości na wykresie dziennym, a na wykresie tygodniowym w dalszym ciągu według mnie obowiązuje to samo, czyli na dołkach nie było akumulacji, za to tutaj widać wyraźną dystrybucję. To tyle na podsumowanie. Na koniec widzę, że jeszcze mój piesek się odezwał, też Was serdecznie pozdrawia. No i to by było, no musiałem troszeczkę <laughs> pomóc, bo za bardzo mój piesek chciał, że tak powiem, zaszczekać i Wam <laughs> złożyć chyba jakieś, nie wiem, życzenia miłego wypoczynku w tą popołudnie niedzielne, aczkolwiek za moimi oknami no, wygląda ono coraz gorzej, tak jak jeszcze chwilę temu było słońce, tak już teraz coraz więcej chmur. Ostatnie zdanie ku podsumowaniu. Wszystko jak gdyby w rękach rynków amerykańskich, jednak sytuacja wygląda na tyle drażliwie, że techniczna w ujęciu dziennym daje według mnie szansę co najwyżej na jakieś jedno-dwudniowe, znaczy jedno-dwudniową możliwość odreagowania jakiegoś delikatnego wzrostu, natomiast zagrożenie realizacji flagi na indeksie S&P i kontynuacji rozpoczętej korekty, która no w tym wypadku musiałaby się odbyć co najmniej korektą ABCD. Pierwszy spadek mieliśmy, teraz robi się B właśnie w kształcie tej flagi, potem C. To takie wybicie i realizacja scenariusza z falą C korekty, chociażby falą C korekty, bo nie można przecież wykluczyć, że będzie to trzecia fala jakiegoś impulsu spadkowego, ale to zostawmy, to musi zaowocować właściwie chyba przebiciem, wybiciem trójkąta w dół, a w tym momencie najprawdopodobniej to wywoła większe spadki na naszym rynku, tym bardziej, że zgodnie z tym nawet co powiedzmy sobie już niejednokrotnie podnosiłem, to takie, jak to dzisiaj nazwałem, spadanie po ścianie pozytywnego spojrzenia na rynek, jeśli tak by to można było określić, no bardzo mocno wpisuje się w to samo, co mieliśmy przed sierpniowymi spadkami sierpniowo-wrześniowymi. Na dzisiaj to by było tyle. Jak zwykle zapraszam za tydzień znowu do analizy weekendowej. No i codziennie między godziną 19 a 19:30 do zapoznania się ze świeżymi komentarzami po każdej sesji giełdowej. Oczywiście mile widziane wszelkie rodzaje komentarze, merytoryczne komentarze i no do usłyszenia za tydzień.